Tak jak mówiłam w tamtym filmiku, że druga część będzie, więc jest teraz na tym też. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Przechodzimy, bo mówiłam wam, że narysuję serce. Ten, nie widać, ale mówiłam, że narysuję serce i ten. Napisać te imiona, więc piszemy Zanna Fabian. F A B I Fabian. To jest moja najlepsza przyjaciółka Lenka, która powinna mnie oglądać i subskrybować. N A B Bobielińska. Na jednym filmiku u mnie, nie, tutaj albo u mnie na kanale. Na Cybulska albo tutaj właśnie. I ten będzie właśnie. Właśnie odcinek z kluską się tak nazywa. Czekajcie, zaraz ten będzie, więc muszę na chwilę się z wami znowu wyłączyć, więc zaraz będzie trzecia część, więc pa!